Paris, London, Beijing, Shanghai, you name it, New Delhi, all of them absolutely demonstrated that effects.
Paryż, Londyn, Pekin, Szanghaj. Jakkolwiek je nazwać, New Delhi, każdy z nich absolutnie wykazało takie same efekty. Na początku XX wieku normalnym było stawianie termometrów pogodowych tuż za miastami.
So how has this affected the official temperature record? In the early part of the 20th century, it was normal to erect weather thermometers just outside towns, close enough to check every day, but away from the heat of urban life.
Wystarczająco blisko, żeby je codziennie widzieć, ale z dala od żaru miejskiego życia. Jednak w XX wieku miasta te rozrosły się, przedmieścia się rozprzestrzeniły, jest więcej dróg, więcej samochodów.
But over the 20th century, those towns have expanded. Suburbs have spread. There are more roads, more cars.
Termometry, które kiedyś były poza miastami, są obecnie otoczone centrami handlowymi, biurami, fabrykami i domami.
Thermometers which were once outside towns are now surrounded by shopping malls, offices, factories, and houses.
These towns and all the locations where thermometers are located, on average, they've all grown in population, let's say since 1880.
Te miasta i wszystkie lokalizacje, gdzie z reguły znajdują się termometry, zwiększyły populację powiedzmy od 1880 roku.
You've got buildings growing up around the thermometers, you've got parking lots.
Wokół termometrów wyrastają budynki, macie parkingi, więc macie wszystkie te pozaklimatyczne oddziaływania, które wpływają na temperatury, co rodzi pytania na temat jakości danych z termometru do monitorowania globalnego ocieplenia.
So you've got all of these non-climate influences which are affecting the temperatures, which raises questions about the quality of thermometer data for monitoring global warming.
Aby skorygować te nieprawidłowości danych, oczywistym rozwiązaniem jest użycie wyłącznie zapisów ze stacji pogodowych na wsiach, które były mniej dotknięte rozwojem urbanizacyjnym.
To correct for this corruption of the data, an obvious solution is to use only records from rural weather stations, which have been less affected by urban development. This has now been done by a team led by Dr.
Dokonał tego teraz zespół kierowany przez doktora Willego Soona.
Willie Soon.
We combine all the best rural stations, anything that we can correct for, we correct for, and we show <laughs> if you just don't use this data set and use only rural, you get a very different kind of picture.
Połączyliśmy wszystkie najlepsze stacje z obszarów wiejskich. Wszystko, co możemy poprawić, poprawiamy i pokazujemy, że jeśli nie użyjesz tego zbioru danych i korzystasz tylko z obszarów wiejskich, dostajesz zupełnie inny rodzaj obrazu.
According to rural temperature records, temperatures rose from the 1880s but peaked in the 1940s.
Według wiejskich rejestrów temperatur, temperatury wzrosły od lat 80. XIX wieku, ale szczyt nastąpił w latach 40.
Then there was a marked cooling until the 1970s.
XX. Potem nastąpiło wyraźne ochłodzenie aż do lat 70.
After that, temperatures recover, but are still today barely higher than they were in the 1940s.
Potem temperatury znów wzrosły, ale dziś nadal są tylko leciutko wyższe niż w latach 40.
What we see is that basically you have a warming from the 1900, 1850s or so to 1930s and 40s and started to warm and then to cool in a substantial way to the 70s, about 76 or so.
Widzimy, że w zasadzie jest ocieplenie od 1900, 1850 lub coś koło tego, do lat 30., 40. XX wieku i zaczęło się ocieplać, a potem ochładzać w istotny sposób do lat 70., do około 76 roku.
Instead of a long-term systematic warming trend, it has a variability, multi-decade or like every 50, 60 years or so, kind of a variation.
Zamiast długoterminowego systematycznego trendu ocieplenia jest zmienność co kilka dekad lub jakoś mniej więcej co 50-60 lat. Taki rodzaj zmienności.
It's not just rural thermometers that show little warming.
Nie tylko wiejskie termometry pokazują niewielkie ocieplenie.
Merchant ships and other naval vessels have been measuring the temperature of the sea since the 19th century.
Statki handlowe i wojenne prowadziły pomiary temperatury morza od XIX wieku.
In red, we see the land temperature record since the 1860s, which has been inflated by urban thermometers.
Na czerwono widzimy zapis temperatury lądu. Od 1860 roku był zawyżany przez miejskie termometry, ale na niebiesko jest zapis temperatury oceanu.
But in blue is the ocean temperature record.
Od około 1900 roku zaczynają się one rozchodzić.
From around 1900, the two begin to diverge.
Dane oceaniczne wskazują na znacznie mniejsze ocieplenie w XX wieku i jego wzorzec bardziej przypomina zapis temperatury na obszarach wiejskich.
Ocean records show far less warming in the 20th century, and the pattern more closely resembles the rural temperature record.
Sea is not supposed to be quote-unquote contaminated by urban heat island effect, am I right?
Morze nie powinno być zanieczyszczone poprzez efekt miejskiej wyspy ciepła.
Yes?
Czy mam rację?
So when we compare the two records within the range of uncertainty, this behavior actually fits.
Tak. Tak więc, gdy porównamy te dwa zapisy, Tak więc, gdy porównamy te dwa zapisy w obrębie zakresu niepewności, to zachowanie faktycznie pasuje.
Scientists have also studied temperature change by looking at tree rings, which again shows very little warming. There's a gentle rise till the mid-20th century, a cooling to the 1970s, followed by a mild recovery.
Naukowcy badali także zmiany temperatury, patrząc na słoje drzew, które także wykazują bardzo niewielkie ocieplenie.
Once again, it shows temperatures today are barely different to those of the 1930s and 40s, and the pattern closely resembles rural temperatures.
Ochłodzenie do lat 70., po którym nastąpił łagodny wzrost. To też pokazuje, że dzisiejsze temperatury niewiele różnią się od tych z lat 30. i 40. XX wieku, a wzorzec bardzo przypomina temperatury wiejskie.
Satellites, too, seem to be telling a different story.
Wydawało się, że satelity opowiadają inną historię. Nasza zdolność do dokładnego pomiaru globalnej temperatury zrobiła krok naprzód, kiedy satelity zaczęły krążyć po orbicie Ziemi.
Our ability to measure global temperature accurately took a leap forward when satellites began to orbit the Earth. One of the scientists who pioneered the use of satellites to measure temperature was Dr.
Jednym z naukowców, który zapoczątkował wykorzystanie satelitów do pomiaru temperatury, jest dr Roy Spencer, który w latach 80.
Roy Spencer, who in the 1980s was senior scientist for climate at NASA's Marshall Space Flight Center.
był starszym naukowcem do spraw klimatu w Centrum Lotów Kosmicznych Marshalla należącym do NASA.
We were discussing over lunch, isn't there some way we can use satellites to monitor global temperatures?
Rozmawialiśmy podczas lunchu, czy nie można by w jakiś sposób wykorzystać satelitów do monitorowania globalnych temperatur, ponieważ jak wiadomo, sieć stacji termometrów na całym świecie jest dość skromna.
Because, as you know, the temperature network of thermometers is pretty skimpy around the world.
Dlatego określenie globalnej temperatury jest dość trudne.
So it's kind of hard to get a global temperature.
Dr. Spencer's development of weather satellites was revolutionary.
Opracowanie satelitów pogodowych przez doktora Spencera było rewolucyjne. On i jego kolega, profesor John Christie, zostali nagrodzeni medalem NASA za wyjątkowe osiągnięcia naukowe.
He and his colleague, Professor John Christie, have been awarded NASA's Medal for Exceptional Scientific Achievement.
Our satellite data begins in January of 1979.
Nasze dane satelitarne rozpoczynają się w styczniu 1979 roku.
That's when we have complete global coverage, and we have it right up to the present.
To wtedy osiągnęliśmy pełny zasięg satelitarny i mamy go aż do chwili obecnej. Było jedno krytyczne pytanie o temperaturę, a satelity były wyjątkowo dobrze wyposażone, aby na nie odpowiedzieć.
There was one critical question about temperature that satellites were singularly well equipped to answer.
Czy doszło do fałszywego ocieplenia, które wkradło się do globalnego zapisu temperatury na lądzie?
Has there been a spurious warming that has crept into the global temperature record over land? That's just a result of an increase in population.
Czy to tylko skutek wzrostu populacji?
And that's something that we've been analyzing and working a lot on lately, and we're finding that, especially in urban areas, it's large.
I to jest coś, co analizowaliśmy i dużo nad tym ostatnio pracujemy i stwierdzamy, że zwłaszcza na obszarach miejskich efekt jest ogromny.
Since 1880, most of the warming, it looks like, is due to the urban heat island effect.
Wygląda na to, że od 1880 największe ocieplenie wynika z efektu miejskiej wyspy ciepła.
We're lucky to have a few independent scientists like John Christie and Roy Spencer with their satellite measurements of temperature.
Mamy szczęście mieć kilku niezależnych naukowców, takich jak John Christie i Roy Spencer, z satelitarnymi pomiarami temperatury.
You know, before they started releasing this, ground-based temperature records were going wild.
Wiesz, zanim zaczęli to publikować, naziemne zapisy temperatury szalały.
They were <laughs> going up, you know, like crazy with no bounds.
Pięły się w górę, wiesz, jak szalone, bez granic, ale teraz muszą zmagać się z faktem, że istnieje ta niezależność temperatury całego globu, która wcale nie jest alarmująca.
But now they have to contend with the fact that there's this independent and probably better way of measuring the whole globe's temperature, which is not a